Dziś zaproszę Cię na pocztę. Ktoś powie, kto teraz wysyła listy? No niekoniecznie listy, mogą to być paczki, mogą to być kartki pocztowe. No ale przecież od tego mamy paczkomaty. Ale kto wie, może kiedyś będziesz w takim kraju, kraju zagranicznym, gdzie będziesz chcieć wysłać na przykład paczkę, list czy pocztówkę do Polski i wtedy warto by było znać te wszystkie podstawowe słówka i zwroty. A jeżeli mieszkasz w kraju anglojęzycznym, to z całą pewnością też one Ci się przydadzą, będziesz się pewniej czuć właśnie w miejscu, jakim jest post office, czyli takie jakby pocztowe biuro, tak by sobie można skojarzyć, bo office to właśnie biuro. Wchodzimy do takiego post office i z miejsca co mówimy? Warto się przywitać. Na przykład good morning, ale później mówimy, co byśmy tam chcieli zrobić. Kupić chleb? Bynajmniej. Raczej wysłać listy. Albo na przykład paczkę. Paczka jest chyba teraz taka najbardziej powszechna. I'd like to send a... No właśnie, i co? Package jest taką najpopularniejszą formą, jaką znam. Natomiast w Wielkiej Brytanii na taką paczkę, którą się wysyła, raczej powiedzą parcel, czyli dość podobnie package, parcel, niezależnie od tego, której wersji użyjesz, one będą zrozumiałe. So, I'd like to send a parcel, I'd like to send a package. To I'd like to to znaczy chciałbym, chciałabym, taka forma grzeczna, nie I want to send a package, też by można tak powiedzieć, ale jeżeli chcemy brzmieć jeszcze lepiej, I'd like to send a package or a parcel. Można też wysłać letter, czy też Brytyjczyk powie letter, letter o letter, bardziej Amerykanin powie w taki sposób, więc która wersja dla Ciebie lepsza? Letter, moim zdaniem taka łatwiejsza do wymówienia, wersja nieco bardziej brytyjska, letter, albo na przykład postcard. Postcard, czyli nasza polska pocztówka. Będąc gdzieś za granicą, można by poprosić o postcard. Na przykład a holiday, holiday postcard, czyli taką wakacyjną. Czasem możemy potrzebować też tam envelope. Envelope, czyli koperta. To słowo też może się przydać w różnych sytuacjach niekoniecznie związanych z wysyłaniem jakichś paczek i można by powiedzieć I need an envelope. Takie I need chyba najprostsza forma. I need an envelope albo na przykład I need a stamp. Stamp z kolei może to być znaczek, ale może to być także pieczątka. W niektórych miejscach ktoś mógłby zrozumieć stamp jako albo pieczątkę, albo znaczek. Więc tutaj można być bardziej precyzyjnym i powiedzieć na przykład rubber stamp, czyli ten gumowy stamp, albo na przykład postage stamp, czyli pocztowy znaczek i wtedy nikt nie będzie mieć wątpliwości. Natomiast na poczcie raczej, jeżeli powiesz I need a stamp, to nikt nie da ci pieczątki, żeby sobie na przykład nią popodbijać kartki. Ta pani czy pan na poczcie pewnie coś tam powie, być może podsunie nam jakąś kartkę i powie fill out, fill out the document, fill out the paper, the form, the application, czy cokolwiek innego, co zostanie nam podstawione. I wtedy my, nie wiedząc, co tam dokładnie jest i jak to należy wypełnić, nawet na polskojęzycznej poczcie miewałem z tym problemy, dlatego wtedy warto poprosić o pomoc. Zawsze warto prosić o pomoc i śmiało powiedzieć how to fill out the form albo how do you fill out the form. Albo zapamiętaj samo nawet słowo kluczowe. Fill out, czyli wypełniać. Możesz powiedzieć nawet jakiś zlepek słów. Help me, help me fill out the form. Co nie będzie super poprawne, ale zostanie przekazana informacja, przecież to jest najważniejsze. So once again, how to fill out the form, czyli jak wypełnić formularz. W erze XXI wieku, gdy podamy swój numer telefonu, dostaniemy różne powiadomienia, kody śledzenia. W wersjach anglojęzycznych z całą pewnością też mają takie usługi. Więc możesz dostać wiadomość w stylu pick up your package, pick up your letter, pick up your order. Pick up, czyli jakby tak podnieść, zgłoś się po tą paczkę, bo ona gdzieś jest, na przykład czeka na ciebie na poczcie. Może być też do tego dorzucony tracking number. Tracking number, czyli kod śledzenia. Możesz też zapytać, where is the tracking number, gdy będziesz wysyłać na poczcie na przykład jakiś list czy jakąś paczkę. Tracking number. I on wtedy może być gdzieś tam pod kodem kreskowym, warto sobie go mieć, żeby sprawdzić, gdzie jest Twoja paczka. Za chwilę opowiem Ci o jeszcze jednej rzeczy, którą warto znać w XXI wieku, czyli o paczkomatach. Jakby można powiedzieć paczkomaty po angielsku? Pewnie jest wiele różnych firm lokalnych, które funkcjonują na danym rynku. U nas mówi się po prostu paczkomaty, to jest nazwa własna. Ale jak przekazać informację, że mamy takie właśnie miejsca, w których można nadać paczkę, można tam odebrać paczkę, nie trzeba czekać na listonosza, nie trzeba nawet się z nikim spotykać. Za chwilę podam swoją propozycję, natomiast jeżeli ten materiał dotychczas Ci się podoba, koniecznie pozostaw po sobie ślad, koniecznie daj mi też znać w sekcji komentarzy, czy być może te słowa są dla Ciebie nowe, czy być może już wcześniej zdarzyło Ci się o nich słyszeć, a może znasz jeszcze inne, lepsze, bardziej przydatne słowa i zwroty, koniecznie też je zawrzyj w sekcji komentarzy. Każdego zachęcam do rzucenia okiem w sekcję komentarzy, bo tam często mamy zlepek bardzo ciekawych słów i zwrotów. No i koniecznie zostań ze mną dłużej, polub mnie na Facebooku, na YouTubie, ponieważ będę starał się dorzucać Ci mnóstwo, mnóstwo przydatnych, praktycznych informacji na temat języka angielskiego. Ostatnia propozycja to parcel lockers. Lockers, czyli jakieś takie skrytki, jakby coś zamkniętego. Locker to może być taka skrytka. Parcel lockers to jest jedna z moich propozycji na paczkomaty. Może też być oczywiście package lockers, ale jestem pewien, że w wielu miejscach na świecie funkcjonują po prostu nazwy własne, tak jak w naszym przypadku paczkomaty. Paczkomaty stały się także nazwą produktu. Jestem pewien, że nawet jeżeli teraz by weszła jakaś nowa firma na rynek, byłaby to firma ABC, to pewnie miałaby paczkomaty ABC. Nawet jeżeli ta nazwa jest zastrzeżona, to po prostu używalibyśmy tego tak między sobą w rozmowach. Więc jeżeli mieszkasz za granicą, to koniecznie daj mi znać, jak to wygląda u Ciebie, jak to wygląda w swoim miejscu, w Twoim kraju, w którym obecnie się znajdujesz. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. Ostatnia propozycja to parcel. Ostatnia propozycja to parcel. Ostatnia propozycja to parcel lockers.